Mówiłem, kurwa. Siema, tu Rafał, no Major jest za ciota, kurwa, nie zrobi tu backtaila, no. Za stary wosk, kurwa, no.
Za stary wosk mówi.
<laughs> Dobra, to teraz wchodzi.
Kurwa.
Dobra?
Nie będzie ci, no kurwa.
Ale jak zrobię, to ty jesteś ciotą.
Spoko, luz.
<laughs>
Ja tam, wiesz, moje kurwa na wszystko. Nie wejdzie mu, kurwa, no.
No nie ma szans w ogóle.
No.
Pa, a może wejdzie?
Ah!
Ale czuć ten stary wosk, nie?
No nie no, kurwa. Dobra, ja spierdalam.
Dobra, dzięki.
Dobra.
Piątka.
Na razie. Kurwa, jeszcze raz, pa.
No nie wejdzie.
Wosk jest za stary chyba.
Stary wosk. Się nie ślizga.
Słyszałeś?
Au.
Pardones.
No stary wosk.
Nie wiem, skąd on to wymyślił. Coś takiego.
No to stary skejcik.
W życiu nie słyszałem o czymś takim jeszcze. Dobra, pa, nowy wosk teraz.
A może trzeba wziąć nowy wosk? I dlatego i wtedy wejdzie.
Moje jajko, moje jajko. Stary wosk jest. Daj teraz z flipem zrobię. O.